Dzisiaj dostałem paczuszkę w takim oto worku. Przyszła do mnie z Polski. Dostałem coś takiego. VASCO mini 2. To jest, słuchajcie, tłumacz z języków, właściwie dowolnego języka na dowolny język. Ma tam wbudowanych chyba około 50 języków dodatkowych. Jeszcze jeżeli byśmy potrzebowali jakichś takich nietypowych, to możemy sobie dograć lub dokupić. W niektórych przypadkach. Zaczniemy może od opakowania. Takie pudełeczko, słuchajcie, ono jest w dotyku takie jak aksamit, jak zamsz, coś takiego. W środku mamy samo urządzonko, malutkie, zaraz się nim zajmiemy. Mamy, słuchajcie, taki oto futerał na to urządzonko. Nie mogę włożyć? Można spokojnie. O, i tu jeszcze możemy włożyć sobie jakieś notatki albo coś takiego. Do tego dostajemy jeszcze kabel, taki gumowany, solidny, z metalowymi wtyczkami. Zwykłe mikro USB, nawet nie typ C, ale to nie ma znaczenia. No i ładowarkę. I instrukcja obsługi. Ja go zamawiałem, to urządzonko w Polsce, żeby mieć właśnie instrukcję i wszystko inne po polsku. To też ma taką oprawę właśnie jak aksamit czy zamsz, taką delikatną w dotyku. Te papierki. Teraz Wam pokażę urządzonko. Przede wszystkim to jest tak, urządzenie ma kartę SIM. Firma Vasco tą kartę SIM dołącza do urządzenia. Ona jest przy włączeniu urządzenia aktywna i przez cały czas ma to urządzenie dostęp do internetu w też chyba 50 krajach czy więcej. Vasco ma umowy z tymi krajami, to jest dożywotnie, raz kupione, nic za to nie płacisz, dostęp do internetu urządzenie ma cały czas. Z tym, że to jest dostęp do tłumaczeń dla tego urządzonka. Gdybyśmy kartę SIM wyjęli i włożyli do telefonu na przykład, żeby sobie mieć internet, albo do routera, to firma nam dostęp do internetu zablokuje. Także tak dobrze nie ma, jakby się mogło wydawać. Natomiast no tutaj, gdzie nie ma w pobliżu Wi-Fi, bo oczywiście urządzenie ma Wi-Fi, ale gdzie nie ma Wi-Fi, to ono ma właśnie dostęp do internetu przez sieć komórkową i bez problemu wtedy nam sobie tłumaczy. Tutaj jest prawdopodobnie tak to, jak czytałem instrukcję, jest dostęp, ono ma dostęp do 5 słowników, z których wybiera sobie najlepsze tłumaczenia, tłumaczy również, bo to jest najważniejsze, że i rodzaje, czasy i tak dalej, że naprawdę w bardzo prosty sposób możemy się dogadać. Co my tutaj mamy? Mamy tutaj taki przycisk, którym możemy sobie wybrać język na szybko, cofnąć się z menu i tak dalej. Tu mamy włącznik, tu mamy przyciski głośności, tu jest wyjście USB do ładowania, tutaj są mikrofony i tutaj są prawdopodobnie mikrofony, żeby z każdej strony łapało głos, kto do nas tam mówi, prawda? Jak my se mówimy tutaj na przykład, a nasz rozmówca jest tu, więc tak to jest pomyślane. Tu jest głośniczek oczywiście. Włączmy sobie teraz urządzenie. Urządzenie na początku, jak włączymy, to nas pyta o wybór języka menu na przykład i tak dalej. Teraz, aha, no bo oczywiście ekran również jest dotykowy, o czym nie wspomniałem, także włączamy sobie i tu mamy już ustawiony przeze mnie na przykład polski i język polski i niemiecki. Tutaj łatwo na przykład możemy sobie tym przyciskiem wejść w ten sposób i tutaj wtedy wybrać sobie na przykład, jeżeli nie chcemy polski, czy nie chcemy niemieckiego, szybko sobie wchodzimy. Oczywiście możemy to robić paluchem po ekranie, ale możemy też również właśnie w ten sposób tymi strzałeczkami na szybciutko wybrać inny język. Jest ich mnóstwo. Tutaj jak chcecie, to sobie możecie zobaczyć. Języków jest do wyboru, do koloru. Także tak. No, teraz jak wygląda tłumaczenie? Naciskamy i przytrzymujemy przycisk z tej strony i mówimy po polsku i on nam przekłada na język, akurat w tym przypadku niemiecki. Przyciskamy z tej strony, mówimy po niemiecku, czy tam ten rozmówca nas mówi po niemiecku i on nam tłumaczy z niemieckiego na polski. No i zaraz na przykład wam coś pokażę, nie wiem. Przepraszam, przepraszam, gdzie tu można się napić kawy?
Entschuldigung, wo Sie hier Kaffee trinken können.
No i teraz powiedzmy sobie coś na przykład po niemiecku. Lass mich in Ruhe.
Zostaw mnie w spokoju.
No, także jak widzicie, to działa, mówi dość głośno. Możemy sobie regulować szybkość.
Entschuldigung, wo Sie hier Kaffee trinken können.
Aha, no możemy powtórzyć tutaj przyciskiem, dobra, samo się to zrobiło. Możemy sobie regulować szybkość wymowy. Cały czas, w związku z tym, że jest dostęp do internetu, więc cały czas mamy dostęp do najnowszych aktualizacji, słowników czy aktualizacji oprogramowania. Urządzonko wyłączamy szybciutko tym guziczkiem i wtedy ono jest w stanie czuwania, że po prostu żadnym innym guzikiem nic się tu nie stanie, natomiast tylko tym delikatnie ten i ono się włączy. Natomiast kiedy dłużej przytrzymamy wyłącznik, wtedy ono się wyłączy całkowicie i wtedy włączanie trwa tam powiedzmy z pół minuty. Tą oczywiście konwersację możemy sobie wejść do menu i wykasować, jeżeli nie chcemy. Jeżeli chcemy, to sobie to zostaje zachowane i zawsze możemy sobie sprawdzić, z kim i o czym rozmawialiśmy, i o której godzinie i tak dalej. Tak to wygląda.
A przy samej rozmowie, jak no chodź tu rzecz, jak chcemy już ten, to właśnie to jest główne menu, a kiedy nie ma tutaj żadnych tekstów, to jak widzieliście, są tylko takie dwie flagi. Polska i na przykład w tym przypadku niemiecka albo innego kraju, którym jesteśmy i z kim chcemy się dogadać. No, możemy czy po japońsku, czy po chińsku, po rosyjsku, czy po angielsku, czy w dowolnym języku. Ja wiem, że tłumacz Google jest i prawie każdy go ma, ale tłumacz Google nie będzie tłumaczył w ten sposób, tak jak to urządzenie po prostu. Jest to małe, wygodne. Widzicie, w takim...
Zostaw mnie w spokoju.
Zamknij się! W takim futeraliku. Możemy sobie to przechować nawet w kieszeni, czy gdzieś w pobliżu. Jak idziemy do lekarza, czy do sklepu, nie wiemy czegoś, nie umiemy, nie wiemy jak powiedzieć, jak się zapytać, to a jesteśmy w obcym kraju, to jest naprawdę świetna sprawa. To na dzisiaj tyle, taka propozycja ode mnie. No, cześć!